Jarosław Kaczyński wciąż nie może czuć się pewnie. Właśnie opublikowano kolejną porcję taśm z jego spotkań dotyczących budowy kontrowersyjnego wieżowca w centrum Warszawy, a ich treść szokuje. Prezes PiS komentuje kwestię swojego majątku. Jak tym razem odpowie na nagrania partia rządząca? Jarosław Kaczyński znów ma powód do zmartwień. W ostatnich dniach wszystkie media rozpisują się o ujawnionych przez Gazetę Wyborczą taśmach, na których prezes PiS ustalał warunki ewentualnej budowy wieżowca na Srebrnej. Sprawa wywołała ogromny skandal w świecie polskiej polityki, a teraz okazuje się, że to nie koniec rewelacji. Właśnie opublikowano nowe taśmy, na których Jarosław Kaczyński komentuje m.in. kwestię swojego majątku, który dla milionów Polaków stanowi prawdziwą zagadkę. Wspomniana również została postać Patryka Jakiego oraz wyjaśnienie, dlaczego budynek ostatecznie nie zostanie wybudowany. Jarosław Kaczyński komentuje na taśmach swój majątek. W pierwszym z nagrań prezes tłumaczy, dlaczego ostatecznie budynki nie mogą zostać wybudowane. Mieliśmy taki plan, który został najpierw zablokowany na poziomie możliwości dostania TZW. WZ, warunki zabudowy, zapowiedziano nam to różnymi kanałami z udziałem ważnych polityków PO, że w żadnym razie ta budowa nie będzie nam udzielona, mówił. Dalej szokująco skomentował kwestię swojego majątku, na którego temat krążą już legendy. Okazuje się, że Jarosław Kaczyński za wszelką cenę nie chce być kojarzony z potężnymi pieniędzmi. Jest kampania o charakterze czysto politycznym pod tytułem „Partia buduje wieżowiec, azjatyckie stosunki czy zgoła stwierdzenie, że to ja buduję, a w związku z tym jestem niezwykle zamożnym człowiekiem.
Nie możemy sobie na to pozwolić, stwierdził. Sprawa Patryka Jakiego na taśmach Kaczyńskiego. Wiele osób spekulowało, że Jarosław Kaczyński zaangażował się w kampanię Patryka Jakiego w wyborach na prezydenta Warszawy, by ten pomagał mu w załatwianiu spraw w stolicy. Po opublikowaniu taśm głośno mówiono, że budowa dwóch wieżowców była najważniejszym punktem, w którym Jaki miał pomóc prezesowi. Teraz ujawniono nowe nagranie, na którym Jarosław Kaczyński komentuje całą sprawę. Od razu mówię, że pan Jaki nie jest człowiekiem cudów. Po prostu nie można przewidzieć, co on będzie, jeśli zostanie prezydentem Warszawy. To jest bardzo samodzielny polityk, podkreślał prezes PiS. Wszyscy z niepokojem czekają, jak partia PiS skomentuje najnowsze doniesienia.